Spotykamy się dzisiaj z okazji dziewięćdziesiątej piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
jedenastego listopada to jedna z najważniejszych dat w dziejach naszego państwa. Listopadowe święto jest dniem radosnym dla wszystkich Polaków, ponieważ tego dnia nasi pradziadowie dokonali czynu niezwykłego. Wyzwolili polską ziemię z długiej trwającej ponad wiek niewoli.
Na dowód tego, że pamiętamy o losach naszej ojczyzny i zawsze będziemy nosić ją w sercu, ubraliśmy się na galowo i przypięliśmy do bluzek biało-czerwone kotyliony.
W dniu dzisiejszym postanowiliśmy uczcić na wesoło kolejną rocznicę odzyskania niepodległości.
Z tej okazji dziś w naszej szkole możemy uczestniczyć w konkursie wiedzy o Polsce, konkursie pieśni patriotycznych, a na przerwie wsłuchiwać się w brzmienie pieśni legionowych. Rozstrzygnięty zostanie również konkurs na najładniej przystrojony gabinet, a wyniki podane zostaną na stronie szkoły. Spróbujemy teraz sprawdzić naszą wiedzę na temat drogi Polaków do niepodległości.
Zadam Ci pytanie, kto składał przysięgę na rynku krakowskim? Nie mam zielonego pojęcia.
W którą stronę zwrócony jest orzeł w godle Polski? Prawo. Dobrze. Ile lat Polska była pod zaborami? To sto dwadzieścia trzy. Tak. Wymień polskie symbole narodowe.
Flaga.
Dobrze. Ile było rozbiorów Polski? Trzy. Dobrze. Kto składał przysięgę na rynku krakowskim? Te pytanie było na konkursie. W którym roku Mazurek Dąbrowskiego stał się hymnem narodowym? tysiąc siedemset dwadzieścia siedem.